Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastów Szefa Kuchni na vlogu Food and Travels kropka e u. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, który dotyczy wielu kucharzy, którzy myślą o emeryturze. Po prostu takie rozważania mam na ten temat, czy rzeczywiście kucharze będą w stanie dorobić się takiej godnej emerytury. I myślę, że w wielu przypadkach będzie to dosyć spory problem. Rozmawiałem z kilku kolegami, z kucharzami i z, szefo-, z szefami kuchni, którzy po prostu poruszali ten temat emerytur i no troszeczkę czarno to wygląda. Jeżeli nikt z, z nas kucharzy nic z tym nie zrobi, możemy mieć po prostu kiepską emeryturę. No taka jest gastronomia, że bardzo często chodzi się na fuchy, że się dostaje po prostu pieniądze za nadgodziny, które niekoniecznie mogą być w umowie zawarte. Nie, nie mówię, że tak wszyscy mają, ale wiem, wiem o takich praktykach, po, po prostu no, koledzy mi wszystko poopowiadali, na jakich warunkach pracują i bardzo często zdarza się tak, że dostają najniższą umowę o pracę za najniższą pensję krajową, mimo że i tak zarabiają więcej. Jednak to się bardzo źle przekłada na ich emeryturę. No, nawet wiele osób mówiło mi o tym, że po prostu nawet nie mają pełnego etatu, że bardzo często pracują na, na połowę etatu, co z kolei się przekłada na tą całkowicie najniższą emeryturę. Myślę, że za tą kwotę można będzie, znaczy nie będzie można przeżyć, nie mówię już, że godnie, ale w ogóle. Powinniśmy sobie wszyscy to uzmysłowić. Nikt nie porusza za bardzo tego tematu, bo to jest niby takie odległe, tylko że, ta, to, że i to jest przyszłość, jednak ta przyszłość nas kiedyś spotka. Ta przyszłość będzie kiedyś dniem dzisiejszym. I jeżeli nic się z tym nie zrobi, to po prostu leżymy. Wiele osób mówi, że to i tak będzie kiepska emerytura, nawet nie wiadomo, czy dożyje i tak dalej, więc po co to zbierać, po co się tym przejmować. No tak, tylko że jeżeli coś z tym zrobisz, to będziesz w dużo lepszej sytuacji niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent, które o tym właśnie mówi. I myślę, że najlepszym sposobem jest po prostu odkładanie sobie na emeryturę z tej nadwyżki. Na szczęście zacząłem się interesować różnymi obligacjami skarbowymi. Też tutaj dotarłem do takiego świetnego narzędzia, które się nazywa I K E i to jest indywidualne konto emerytalne. I uważam, że to jest świetny pomysł. Przeanalizowałem sobie to wszystko pod względem bezpieczeństwa i po prostu finansowania. Okazuje się, że nie dość, że wpłacasz kasę, to jeszcze masz z tego po prostu zyski, odsetki i jeżeli utrzymasz pieniądze do sześćdziesiątki, nie wybierasz ich, to po prostu nie zapłacisz podatku w wysokości dziewiętnaście procent, tak? To jest podatek od zysków kapitałowych. I po prostu to jest świetna sprawa. Tutaj chcę od razu zaznaczyć, że to nie jest żadna reklama, że to nie jest sponsorowane i to nie jest żadna porada prawna czy porada finansowa. Każdy musi we własnym zakresie sobie to sprawdzić i każdy jest odpowiedzialny za swoje finanse. Ja tylko jedynie z troską o moich kolegów kucharzy Po prostu przekazuję taką informację, że mamy narzędzie, które może nam zapewnić lepszą emeryturę i że jeżeli dostaniemy tą najniższą, to równolegle możemy mieć jeszcze swoją dodatkowo. Możesz sobie poszukać w internecie, wpiszesz sobie I K E, czyli indywidualne konto emerytalne i naprawdę dużo rzeczy się tam dowiesz. Dowiesz się, co zyskujesz, wybierając właśnie taką opcję. Są dostępne takie kalkulatory, wpisujesz ile masz lat, do jakiego roku życia będziesz oszczędzać, no i zazwyczaj jest to do sześćdziesiątego piątego, tak mniej więcej. Ja sobie na przykład tak obliczyłem, że generalnie gdybym wpłacił pieniążki, wpłacał zaledwie dwieście złotych co miesiąc przez tam, no przez ponad dwadzieścia lat, to bym zarobił na tym po prostu za to, że to wpłacam samego zarobku, by było ponad pięćdziesiąt tysięcy. To jest no, dobra forsa, jeśli chodzi o jakieś lokowanie pieniążków, o, o, o parking dla, dla pieniążków wszystkich kucharzy. Myślę, że to jest godne polecenia i godne uwagi, także polecam Ci z całego serca, żebyś sobie sprawdził, żeby mieć lepszą emeryturę. Bardzo mi zależy na wszystkich kucharzach, zależy mi na gastronomii. Chciałbym, żeby wszystkim kucharzom w całej Polsce i w całej Europie żyło się jak najlepiej. Dlatego warto inwestować w swoją emeryturę i po prostu, żeby być kucharzami, emerytami z godną pensją. Wiem, że można w gastronomii zarobić, każdy kucharz dobrze o tym wie, że jak się zepnie, to może po prostu dobrą kasę bić i to nie jest problem, żeby sobie wpłacać nawet stówkę czy dwie stówki co miesiąc na swoją emeryturę. Jeżeli jesteś jeszcze młodym kucharzem, takim, który jest jeszcze przed trzydziestką i ma do uzbierania trzydzieści lat, to jest rewelacyjnie po prostu. Jest po prostu tak wielka furtka do tego, żeby mieć fajną kasę i, i myślę, że powinniście z tego skorzystać. Także polecam Wam. Tutaj jeszcze bardzo proszę Was o naciśnięcie łapki w górę dla YouTube'owych algorytmów. Także też kliknijcie subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Polecam również mój Patronite, gdzie są różne e-booki, poradniki dla menadżerów restauracji, są również kursy audio, podcasty. Jest kurs Szef Kuchni, który składa się z dwóch modułów i możecie go sobie odsłuchać w aplikacji Patronite Audio, którą możecie ściągnąć sobie na smartfona z Google Play lub App Store. Wpiszecie Food and Travels E U i na pewno to wyskoczy. Możecie sobie, sobie sprawdzić, co tam jest, jaka jest zawartość. Także gorąco Was do tego zachęcam i życzę Wam, żebyście dobrze zarabiali, żebyście mieli dobrą emeryturę. Także pozdrawiam Was wszystkich kucharze i dbajcie o swoją przyszłość i trzymajmy się wszyscy razem, a będziemy mieli lepiej. Na razie, cześć.